Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem.
You're so money and you don't even know it. You're so money and you don't even know it.
Witam Cię bardzo serdecznie po nieco dłuższej przerwie, ale już z tego miejsca zaczynam temat, który wydaje mi się w miarę ciekawy, ponieważ kilka dni temu miałem okazję uczestniczyć w takiej mikrokonferencji, no w sumie na dwieście osób, no ale mikro, <laughs> dla jednej z organizacji biznesowych i tam największego błędu, który popełniłem, rozpoczynając swoją przygodę z inwestowaniem na giełdzie.
Mojego
I to wzbudziło we mnie taką refleksję, z którą oczywiście podzieliłem się z uczestnikami, ale wydaje mi się, że jest to na tyle istotne, a widziałem to w błysku ich oczu, że to jest to, z czym dużo ludzi mierzy się na początku, a uchronienie cię przed podjęciem takiego właśnie wzorca zachowania, myślę, że zaoszczędzi ci kilka dobrych lat. A największym błędem było to, że przewartościowałem własne umiejętności względem giełdy. I żebyś dobrze mnie zrozumiał, ja nie byłem wariatem, który liczył na to, że jest w stanie bardzo szybko udowodnić reszcie świata albo reszcie uczestników giełdy, że jest najlepszym z nich, z inwestorów i że zaraz wszystkie miliardy, które tam się przelewają z lewa na prawo, z góry na dół, e, trafią do mojej kieszeni. Ale wydawało mi się, że taki jeden procent dziennie jestem w stanie zarobić. Przecież jest pięćset walorów na tylko polskiej giełdzie papierów wartościowych, a więc trafić w tę spółkę, która akurat tego jednego dnia wzrośnie o jeden procent, wydaje się bardzo łatwe. A więc ten jeden procent dziennie, mnożnik, procent składany, tak, to jest oczywiście em, pewna droga donikąd. Jest to po prostu coś nieosiągalnego. Natomiast taka złuda takiego myślenia jest jak najbardziej e, oczywista wśród uczestników handlu. Natomiast bardziej co mnie interes-, jakby, e, dotykało poprzez pryzmat moich doświadczeń e, z lat ubiegłych i musiałem się cofnąć do swoich dzienników inwestycyjnych, żeby się w tym upewnić, e, że tam nie naściemiałem podczas tej konferencji, ale faktycznie było to, że wydawało mi się, że trafiałem na przecudowne okazje, że coś, co spadło z powiedzmy z kwoty X o osiemdziesiąt procent, to jest idealna okazja do tego, żeby właśnie w tym momencie to kupić. Przecież zaraz będzie taka literka V na wykresie powstawała i z tego rynek będzie wzrastał do nieba. Zaraz sobie już kalkulowałem w głowie, że jeżeli tylko cena wróci do tego poziomu sprzed dwóch tygodni czy z dwóch, sprzed dwóch miesięcy, to mój kapitał po prostu będzie trzykrotnie wyższy. Cuda wianki. Natomiast efekt finalny i taka puenta z tej części chciałbym, żeby była następująca. Na giełdzie nie zdarzają się okazje na tyle często i na tyle łatwo, że w sposób przypadkowy mogą trafić przed twoje nogi. Ponieważ jeżeli przysłowiowy pieniądz leży na ziemi, na giełdzie, to zawsze ktoś go podniesie. Uwierz mi, że konkurujesz z najbystrzszymi intelektualnie ludźmi świata. W zdecydowanej większości, jeśli chodzi o poszukiwanie najlepszych inwestycji. A więc to, że firma spada i nikt nie podkupuje tych akcji, może powodować to, że ten ktoś, kto jest bardziej bystry, po prostu wie o czymś, o czym my nie wiemy. I nie wszystko, co spadło o osiemdziesiąt procent, jest dobrą okazją inwestycyjną. A więc pierwsza kwestia to zbyt mocne przewartościowanie własnych umiejętności i liczenie na to, że ja mam szczęście, że mam nosa do dobrych okazji. Druga sprawa, czyli ta druga część, to niedowartościowanie czasu i przeszacowanie dni względem lat. Chodzi o to, że wydawało mi się, że jestem w stanie na tyle dynamicznie handlować, że bardzo szybko będę w stanie zarobić bardzo dobre pieniądze na giełdzie. To jest oczywiście mit. Bo oczywiście jestem w stanie Ci pokazać nawet dzisiaj podczas tej sesji, nieważne kiedy to oglądasz, spółkę, która wzrosła o dziesięć procent, dołożyć do tego dźwignię w postaci instrumentu C F D, czyli specjalnie skomponowanego instrumentu, który powoduje, że wzrost ten realny na giełdzie jest mnożony przez jakiś tam, jakąś dźwignię dostosowaną do tego akurat instrumentu i zwielokrotnia to zysk, który mógłbym posiadać w swoim portfelu. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli mówimy o czymś powtarzalnym, jeśli mówimy o czymś, co ma nam służyć przez dłuższy okres czasu, to nie powinniśmy opierać się o łut szczęścia i nie powinniśmy zbyt mocno ryzykować, ponieważ nawet najlepsi inwestorzy na świecie popełniają błędy. I w sytuacji, kiedy zawsze będziesz lewarował swoje inwestycje, to ten jeden błąd może cię kosztować pierwsze dziesięć sukcesów. I nie dlatego, że mm, jakby rynek się na tobie specjalnie zemści, tylko że tutaj zagra aspekt psychologiczny złego zarządzania pieniędzmi, że z każdą podjętą decyzją i efektem pozytywnym tej decyzji będziesz podstaw-, podnosił stawkę, bo tak działa nasza psychologia. I to spowoduje, że możesz zarobić górkę, a potem licząc na ten łut szczęścia, że no po prostu mam nosa, na poczucie tego, że ja wiem, co robię, rynek cię zaskoczy. Bo też Dalej drążąc temat z konferencji, pytanie, czy poprzednie kryzysy przygotowują nas do następnych? I tu trzeba odpowiedzieć dwojako. Aspekt psychologiczny? Tak, bo zazwyczaj odbywa się to w bardzo podobny sposób, czyli coś kosztowało bardzo dużo i jest wręcz mocno przewartościowane i momentalnie spada cena. To jest jakiś taki aspekt bardzo powtarzalny i to się dzieje z każdym kryzysem. Natomiast przyczyna tego spadku za każdym razem jest inna. A więc tak jak na dwa tysiące dwudziesty wszyscy przygotowani byli nauką z dwa tysiące ósmego, tak jak teraz po pandemicznym spadku ceny już wiemy, czego się możemy spodziewać, ale rynek działa w ten sposób, że znowu czymś innym nas zaskoczy. Coś, co wydawało się nie do przewidzenia, nie do przejścia i że tym razem to już będzie na pewno apokalipsa. Dlatego też podsumowując, stara bajka o wyścigu żółwia z zającem. Zając skakał, kombinował i faktycznie był bardziej dynamiczny, ale to konsekwentny żółw dobiegł na metę pierwszy. I trzeci element, taki najbardziej komiczny, to chyba brak pomysłu na siebie, dlatego też wylądowałem na rynku. Ponieważ wychodziłem z założenia, że póki nie znajdę pomysłu na biznes, na jakąś pracę, która będzie sprawiała mi satysfakcję i frajdę, no i generowała odpowiedni dochód, to wszystkie pieniądze, które posiadam i będę generował w różny sposób, będę lokował na giełdzie, a w momencie, kiedy już znajdę na siebie pomysł, to stamtąd te pieniądze wyciągnę i zainwestuję w ten biznes. Tylko oczywiście pomiędzy tym okresem od momentu start, a momentem znaleźć pomysł na biznes, będę tymi pieniędzmi zarządzał. No i znowu wydawało mi się, że jest to takie proste, jeden procent dziennie, o którym wspominałem na początku tej audycji, czy nawet, e, szukanie jakichś takich fajnych okazji po mocnych spadkach. Natomiast musisz sobie uświadomić, że ta ścieżka, pomimo iż łatwo jest na nią wkroczyć, ponieważ poziom, próg wejścia jest naprawdę niewielki, tak już generować pieniądze, które nas na samym początku w naszej naiwności interesują, czyli zyliardy procent zwrotu w skali miesiąca czy roku, jest czymś trudnym, a żeby nie powiedzieć bardziej dosadnie, nieosiągalnym. Ale jeśli skalibrujemy nasze oczekiwania na coś na poziomie dziesięć do piętnastu procent, czyli coś, co może nam już wygenerować jakiś E T F czy jakiś inny instrument w miarę stabilnie wzrastający, to jest coś jak najbardziej normalnego. Z tym, że w tej całej historii trzeba pamiętać o jeszcze jednej małej wskazówce. Takiej, że te pieniądze na giełdzie trzeba skądś generować. A więc tutaj zatacza się krąg. Ja pamiętam, że w krąg wpadłem, polegający na tym, że pożyczyłem pieniądze, wpłaciłem je na giełdę i z tych pieniędzy poprzez obrót na rynku, miałem spłacić swoje zobowiązania, no i oczywiście musiało mi tych pieniędzy jeszcze zostać, żeby potem budować swoją wolność finansową. Natomiast w praktyce i z perspektywy czasu wiem, że jest to droga donikąd, ponieważ na początku musisz się nauczyć, potem musisz jeszcze faktycznie odbyć odpowiednią ilość czasu, spędzić na tym, żeby te inwestycje mogły ci wykiełkować. Dlatego też sugerowałbym pójść gdzieś do pracy na etacie, żeby pozyskać źródło dochodu. Potem oszczędzać pieniądze, żeby skądś te pieniądze brać na to, żeby móc wpłacać na giełdę. I jednocześnie pracując, uczyć się inwestować, uczyć się rozwijać swoje umiejętności i generować stabilnie powtarzający się zysk. Bo to właśnie o to chodzi, że giełdy nie da się zwojować w jeden tydzień, w jeden miesiąc. Wszystkie spektakularne inwestycje zawsze poprzedzały lata praktyki, który dopiero po tym spędzonym czasie doszedł do pewnych wniosków i zagospodarował swoim doświadczeniem w taki sposób, że mógł w miarę fajnie w pewnym momencie po prostu to wykorzystać na swoją korzyść i zarobić pieniądze. Ale nigdy nie jest tak, że ktoś rodzi się z talentem i nigdy nie jest tak, że otrzymuje się coś za darmo. Tyle. Troszeczkę się rozgadałem, ale mam nadzieję, że wyciągniesz z tego coś dla siebie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia jakiegoś śladu w postaci lajku czy, czy komentarza pod tym nagraniem i do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć.